Siemanko, ja jest, kurde, <laughs> fail. Screenshot się zrobił, fuck. Siemanko.
Kurde, ja już zacząłem nagrywać.
Ja też. Eee, czy ty też widzisz to, co ja?
Co?
Że kałamarnica się wspina po górze? Wspinała?
No.
No patrz, już była na tym dircie.
Wiem, widziałem.
Dobra, w każdym razie e, witam was. Em, jest to mój drugi odcinek z nowej odsłony naszego serwera. I cóż, dużo tu się zmieniło od ostatniego. I postaram się wam to wszystko zaprezentować. E, tak, tu jest wejście do tej hopsalni. Mm, hopsalni, no w sensie, no wiecie, z niej się skacze. Przed chwilą skoczyliśmy. I tak, teraz tutaj e, fontannę taką sobie zrobiliśmy.
A ja wpadłem.
E, o, wyszedłeś. Okej. Okay. E, w ogóle mojego domu jeszcze nie widzieliście. To jest tak, domek skleta.
O, ja też nie, nie pokazywałem wam domku szkieleta.
I tak się prezentuje. Tu na dole mam magazyn. Mm, trochę tych materiałów już tu jest. E, cóż, tutaj można obkrążyć, z każdej strony jest wyjście.
O, diamenty.
No, nie kradnij. E, Note blocks.
Ja też to mam.
Moje, moje. I tu mam łóżeczko. Przytulnie tak z wełną. E, to jest balkonik.
Ja... A tam u góry jest punkt widokowy.
Idziemy dalej. Punkt widokowy.
No wiesz co, zamknąłeś mi drzwi przed nosem.
Nie ma za co. Okej. Jak nie chce nam się schodzić z powrotem po drabinie, zeskakujemy tak i znajdujemy się przed moją prywatną farmą. Ale o farmie potem. Eee, z biomu grzybowego sprowadziłem mushroma jednego i jak widać tutaj on trochę nam zarasta grzybkami teren. Fajne oczy, takie no co się gapisz. Kurde, znów screenshot. No co, no co, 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 co? Oj. Okej. Tutaj taka już trochę...
Ja idę pokazać, co się u mnie zmieniło.
Dobrze. Tutaj już taka trochę głęboka kopalnia. Eee, ale to zaraz. Eee, do serwera dołączył Cewa. Taki nasz kolega.
Ja już miałem z nim odcinek.
Tak.
No.
Posiadłość Cewy. I zobaczmy, co on tu ma. Kopalnia.
Ciekawie, czy się ani razu nie spalił w lawie. Yy, pole uprawne.
Patrzcie.
Ciekawie, ciekawie.
Creeper mi rozwalił normalnie całą farmę. Żartuję, przeniosłem ją.
Ach, ale joke!
No.
I to jego takie mieszkanko przytulne. Yy, no i tu nic nie ma. Okej, idziemy teraz.
Ha.
Yy, o, oprócz tego, oprócz Cewy do serwera dołączył jeszcze taki yy, mister Snowkers. I to jest kolega Creepermina, ja tam go prawie nie znam. Ale Creepermin może coś więcej o nim opowiedzieć, co nie?
No, ma swój kanał na YouTubie.
Tak, ma jakichś widzów?
Nie wiem, pewnie ma. Chyba dziesięciu.
Może dwóch. Wow. Okej, tu jest taka drabinka do... What the hell? To jest taka drabinka do Thompsona. Tutaj pewnie sobie zrobił coś takiego, żeby skakać. Na pewno. Takie drzewko sobie <laughs> zrobił śmieszne. Yy, tutaj jest gałązka zapewne. Temki i tradycyjnie kopalnia. Ale on tutaj ma jeszcze jakieś takie epickie nawet. Ciekawe dosyć. Pole uprawne. Będę niemiły i mu zniszczę jedno i sobie wezmę.
<laughs> Oż ty.
I no jestem taki zły.
Jak widzicie, u mnie się zmieniło, że sprowadziłem tutaj krowy i kury na dół.
No im oddam.
Jezu, ile mam tych kur? Tylko jedna była. Jeszcze niedawno.
Ale, ale z Thompsona jest kradziej. Mówiłem, żeby sobie nie zabierać aż tyle tych mushroomów. A on se wziął. O, siema Creepermin.
Patrz ile. Cześć.
Ojeju, katarek mam chyba. No i prawie ci zdeptałem. Zadowolony jesteś?
Tak. No nie.
E, I tym sposobem dostaliśmy się do domku Creepermina. Tutaj zobaczę, czy mogę coś sobie ulepszyć. Nie, za niski poziom.
Oj.
Tak, do Netheru pójdziemy później.
Jestem niegrzeczny.
E, tam na dole jest kopalnia. Tu jest e, pole. Magazyn. Całkiem niezły. Wygląda jak magazyn od jakiejś łódki albo coś. Noteblock! Uhu! Naparzamy w notki.
<clears throat>
Cii, tego nie było.
A czego?
Nieważne.
<laughs> Ja się boję.
Eee, to jest ten biom grzybowy. W sumie on nie sięga tam całkiem daleko. I tutaj zamieszkuje dom mister Snowkersa. Do mister Snowkers.
Do?
Ciekawe. Ciekawe. Tak, do. Utknęło M. Ucięło. Znaczy się. Widać bieda palił drewnem. Ale w netherze już był.
Kto?
mister Snowkers. Tu jest całkiem ciekawie.
No był.
Można tutaj coś...
Ze mną.
No.
Tam zginęliśmy. Na niewypalonym odcinku.
Tak?
Cały set ironowy straciłem.
Oj, biedny Creepermin.
No.
I cóż, tam jest... O! Co ja widzę?
Co ty widzisz?
Nie powiem.
Się boję. Idę zobaczyć.
Nie. Yy, tak, żeby was nie zanudzać, to ja tam dojdę i widzimy się po krótkiej przerwie. Ty, Creeper...
To ja też zrobię cięcie.
Jak chcesz, włączasz?
Ja, ja już wróciłem po cięciu i zauważyłem, że sklep kropka p l otworzył mi moje doniczki.
Bo sklep Peli jest niegrzeczny.
Na pewno. A w tym odcinku chyba pójdę sobie do kopalni. A na koniec może pójdę do tego, do Netheru.
Kurczę.
Biorę kilof.
Czyżby deszcz padał?
Diamentowy kilof.
Kurczę, nie tu.
Dobra. Stać mi na dwa żelazne kilofy.
To sekund.
Okej. To ja idę do kopalni. Hmm.
Dobra, ja już tutaj doszedłem i szczerze mówiąc, myślałem, że od razu to znajdę, co zauważyłem. Ale tutaj szukam tego dungeona i za bardzo nie mogę znaleźć. Tak niestety. Już myślałem, że może zrobimy jakiś mob trap albo coś, ale niestety nie pamiętam, czy dobrze kopię.
Co ty chcesz zrobić? Mob ten? Mob trap?
Tak.
Lol. Jezu, zapomniałam, co chciałam zrobić. A, pochodnie.
To ja może po krótkim cięciu znowu wrócę do was i może znajdę.
A ja nie robię cięcia. A ja nie robię cięcia, haha.
Super.
Też się cieszę.
No wiem, każdy się cieszy.
Noc.
Och nie.
No. Och nie. Ja będę nagrywał odcinki około dwudziestu minut, bo są najlepsze. Co to za muzyka?
Słyszałeś coś?
No.
Ups.
<laughs>
<laughs> Nie, nieważne. Sobie na YouTube'a wszedłem.
Ciebie nie ma na serwerze.
No.
Lecz...
Wyszedłem na chwilkę.
Ojej. To jest ta cudowna kopalnia, gdzie znalazłem dwadzieścia parę diaksów.
Bo ty, Jasiu, bo ty, Creeper, mi nie maniaczysz.
A nie maniacza.
Nie.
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 Cewa gra więcej ode mnie i się wkurza, że nie ma diamentu.
<laughs> Bo to Cewa.
<laughs>
Możesz mu to powiedzieć.
Wiem. Ej, kto mi tu wodą zalał kopalnię?
Moja babcia.
O nie, teraz muszę przepływać. Podobno Cewa się dokopał do mojej kopalni.
Tak, ja tam nic nie słyszałem.
Tak, bo on się dokopał do mojej opuszczonej kopalni, którą znalazłem. Bo widział te skrzynie opróżnione, w których ja byłem.
Ale jaką kopalnię znaleźliście?
No, opuszczoną.
Tak?
No i dlatego mam tory.
Beka.
No, beka. Muszę sobie zenchantować diamentowy kilof. Ale nie mam w ogóle levela. O fuck, prawie do lawy wpadłem. Znowu coś słyszałem.
Tak?
No. A czemu ty nie nagrywasz?
Bo szukam czegoś.
O ja. Idę zwiedzić dalej tą opuszczoną kopalnię. Bo już trzy spawnery rozwaliłem tam. O nie. Creeper. Uff. Doskoczyłem. No tu też mi ktoś wodą zalał, bo tutaj wody nie było. Pewnie cewa.
Może.
O, a tu byłem. Chcę coś fajnego znaleźć w kopalni.
A co?
Nie wiem, tam. Powalczyć z mobami może. O.
A to jest nie fair, bo ja nie znalazłem jeszcze kopalni.
A, a ona jest tuż ten. Ona, jak byś wszedł do mojej kopalni, byś poszedł nią kawałek, to byś...
A gdzie ty masz tą twoją kopalnię? Bo ja nie widziałem.
Takie... Przy, nie, niedaleko biomu grzybowego, takie jak gdyby.
Aha, to wiem gdzie. Tak?
No. Ona prowadzi te schody na dwunasty poziom. A kopalnia jest na wyższym poziomie opuszczona. Jak nic ciekawego nie znajdę już w tej opuszczonej kopalni, to pójdę ten, szukać diamentów. O, sklep. O, skrzynia.
Jestem.
Eee. Cewa pewnie to opróżnił, bo mówił, że jej nie opróżniłem. O, tory. Dobra, wracam na dwunasty poziom. Szukać diamentów. Zaraz jeszcze na chwilę skoczę do Netheru.
Tak?
No.
To dobrze.
W sumie jak już tak z grubsza.
Gówno ty.
Cześć, już wróciłem po krótkim cięciu,
Tak strzelaj we mnie, kurde debilu.
bo wyszedłem nareszcie z kopalni.
Tak, tak, tak. Ugh, za wysoko.
I myślę, że ten... Pójd...
Ja walę, ja walę, ja walę, ja walę, ja walę.
Co?
Kurde.
Myślę, że jeszcze pójdę do Netheru i już skończę odcinek, bo już chyba nagrywam około piętnaście minut ponad.
Co mnie zabije?
Idę do ciebie, za chwilę będę.
Jezu. Jedno serduszko.
Za chwilę będę.
Jedno serduszko.
Żyjesz jeszcze?
Niestety. Znaczy, tak.
Niestety.
Nie, żartowałem. Słyszałeś jaki joke? Żartowałem.
No. Słyszałem.
Spieprzaj. Nie ty.
Dobra, biorę strzały, łuk i leć pąd.
Nie! No! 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 No, nie strzelaj!
Mamy dwadzieścia dziewięć strzałów.
Tak, to dobrze. Ciesz...
Może łuk zenchantuję na trzynasty, co ty na to?
Chcesz? To przecież twój enchant.
Zenchantuję sobie na trzynasty, żeby ci dobrze pomóc.
W sumie już nie musisz. Jednego zabiłem, no i drugi to taka ciota, że się w lawie pali.
Ale on nie zginie od lawy.
Zginie. One giną w lawie.
Nie. Gasty nie.
Jak nie?
No mi się wydaje, że nie, bo też mi wpadł do lawy i nie zginął. Dobra.
Nie wiem, bo mi się zdaje, że jak na ostatniej ods- na pierwszej odsłonie serwera walczyłem z Ghastem, to on właśnie od lawy zginął.
Dobra, zenchantowałbym na dwunasty i mam uderzenie jeden.
Nie? Nie waż się!
Enchant jednym słowem do dupy.
No. Kurde.
Oj kurde, ja tu przynajmniej od razu pocisk przy mnie.
No wiem właśnie.
Gdzie jest ten gast? Tam. Jesteś? Zrobię krótkie cięcie, bo nie mam internetu. No już wróciłem po krótkim cięciu, bo nie miałem internetu. O kurde, on tu strzela. Ty zginąłeś?
Nie. Wyszedłem z netheru.
O fuck.
Bo, nie, bo kurde, nie chce mi się jakiegoś...
Ja chcę zdobyć łzę gasta.
Nie. No, sorry, ja już odbiłem raz w niego, ale to kurde mi nie zaliczyło, bo ja oszukuję.
Ja słabo odbijam.
Tak? Ja już będę kończył odcinka.
Tak? A ile ty już nagrywasz?
Nie wiem.
Ja no nie trafiłem. Ej, ile tych tam gastów jest?
Nie wiem.
Fuck, jaram się. Ale mam zbrojkę moją. Jeszcze gaz trzeba. Nie, ja wychodzę.
To cześć.
Już skończyłeś nagrywanie?
Nie.
Ja skończę u siebie chyba w domku. Fuck, on do mnie strzela.
Ja też. To znaczy ja nie chcę w domku, tylko specjalna niespodzianka będzie.
A, spoko. A ja skończę w domku mister Snookersa.
Tak?
No?
Jeśli to można nazwać domkiem.
No nie wiem, taki półdomek.
Bardziej bym powiedział lewitujący samolot. Jak Maciek, Maciek samolot.
No, pewnie.
Okej, to ja się najem przed skokiem.
Be- będziesz sk- O, a ja ci pokażę czary na koniec odcinka.
Yeah! Mi?
No, gdybyś był na dachu domu Tomka, to byś zobaczył czary. W ogóle, jak ja to zrobię?
Tak? To cześć, ja się z wami żegnam. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Ta pochodnia trochę mnie irytuje. Yy...
Ua.
O tak. Teraz druga fuck. Dobra, to ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, trzymajcie się.
No ja też się z wami żegnam.
Woo!
Cześć.
Plum.
Do zobaczenia.
Siema.